Witajcie w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, kochani widzowie. A dzisiaj podsumowuję cały, cały właśnie sezon Simpsonów, jak mi się podobał. Przypomnę wam oczywiście jeszcze w tym odcinku o evencie, który się rozpocznie o godzinie dwudziestej, dwudziestego dziewiątego listopada, czyli dzisiaj. I właśnie, moi drodzy, um, właśnie eh, zaraz lecimy na giereczkę, ale chcę wam jeszcze powiedzieć, że w sklepie są takie hity, że możecie sobie kupić takiego Kliks. O, proszę bardzo. Niech nam się załaduje. Coś nie chce nam się załadować. Proszę bardzo, taki Kliks piękny. Tutaj y, z ręcznikiem. A tutaj taki, że tak powiem, dresiarz. No, coś takiego. No i tutaj macie w okularach albo w masce. Więc ogólnie możecie sobie kupić. Ja tego nie będę kupować, ponieważ ja mi się nie chce. Mm. Macie ostatni dzień na Hatsune Miku. E, macie ostatni dzień na kupienie tego, więc jak chcecie, no to kupujcie szybciutko. Dobra, więc moi drodzy, my lecimy do giereczki. No i widzimy się już w Battlebusie. A wy pamiętajcie, że pamiętajcie o subskrypcji tego kanału wraz z dzwonem, żeby żaden content was nie omijał. Dobrze, moi drodzy, więc dzisiaj właśnie pokażemy wam nasze ulubione bronie, jak oceniamy ten sezon wraz z Zuzax. No i gdzie my lecimy, bo tutaj wiecie. Dobra, weźmy, polećmy tu. Dobra. Lecimy tu. Dobra, lecimy tu, widzowie. Lecimy tu.
Dobra, lecimy. Jak widzowie będziecie się pytać, e, czy, e, że czy do mnie mnie słychać na Discordzie, to się nie pytajcie o to. Ja mam słuchawki takie specjalne do konsoli, które miałem urodziny.
No.
E, gdyby ktoś takie pytał, nie? Ja tylko daję, ja nie chcę głupoty gadać, ja tylko wam przypominam, żebyście te
No tak, tak, tak. No, dobra. <coughs> Dobra, widzowie, moi drodzy, więc dzisiaj sobie ocenimy bronię, ocenimy ten y, sezon. Moi drodzy, najpierw bronię.
e, bronie.
O ty g-
O ty, o ty kurde, ja, ja, ja.
Co ten... Nie, no ten gościu to ja nie wiem, co on myślał. Widzowie, to, to jest najgorsza broń tego sezonu według mnie.
No bo on głupi.
Bardzo, bardzo mało to strzela. No i niestety jest bardzo mało celne, więc oceniam to tak szczerze bardzo źle, ponieważ niena-, nienawidzę tej broni w tym sezonie, bo jest mega do dupy. Ta pompka, ta pompka, czekaj, czekaj Zuza, bo jakby będziesz mogła coś powiedzieć, ale wiesz co, ja, ja wolę najpierw słuchaj ten, wiesz, o co chodzi.
Że ci...
Najpierw chcę tak, wiesz, omówić.
Wiem, wiem.
Więc, a, dobra, więc moi drodzy, ten pistolecik oceniam na bardzo dobry, fajny jest, ale jeszcze jest jeden taki fajny.
Wiem.
Kefirek, cześć, przywitaj się do widzów, cześć! Dobra, Kefirek, kefir czy kefirek?
Jak on ma na imię?
Kefir. Więc widzowie, y, mamy tutaj y, taka pompka. Ona jest dobra, ale powiem wam widzowie, że ja znam, ja znam lepszą pompę w tym sezonie. A między innymi to jest sztucer, ten, który widzicie teraz na ekranie, oraz jeszcze taka jedna pompeczka. E, dobra, Zuzia, e, Zuza, weźmy teraz tu, przejedźmy tam i jeszcze, jeszcze tam. Ty, ej, ja pamiętam kiedyś ten, widzowie, jak chcecie e, mity e, o Fortnite, mity z TikTok, e, TikToka czy z czego innego, to jak pod tym będzie dziesięć łapek do góry, to wtedy nagrywamy e, jakby w następnym rozdziale mity se... Patrzcie, widzowie.
No.
I patrzcie. E, no chyba on miał mega mało H P, bo tak to wyglądało. O właśnie, karabin szturmowy z tłumikiem. Widzowie, to jest też celne, ale powiem wam, że yy, to jest jeszcze bardziej celne. Naprawdę. To jak chcecie kogoś z daleka... Zuzia, weź tam idź, tu. Nawet tam gdzieś, tam. To patrzcie. Ja jestem... Czekajcie. Ja jestem tutaj. I patrzcie. No, mega, mega duża różnica, co nie? Więc jakby coś.
No tak.
Naprawdę mega fajny jest ten. Ty no! Dlaczego on nie dostaje? O matko, o matko, o matko, Chryste, Chrystus się rodził nam.
Szybko.
Zuzia, nie dasz rady.
Nie, no kurde! Ja go chciałam, ja, on był już dobity. Ale mnie już załatwił.
Tak, widzowie, ja widzę, że ktoś jest tu. Pff, ty no nie wierzę! Ty prawie na hita. Dobra, widzowie, więc dalsza część tego, ponieważ nie chcecie wiedzieć, co w tamtym meczu się odwaliło.
Ta poszedł.
Nawet nie będę mówić, co się tam odwaliło. Bo dziwne rzeczy, ale dostaniecie też kolejny meczyk. Dobrze, więc moi drodzy, ja was oczywiście też zachęcam do subskrypcji tego kanału.
Ja nie mam pistoletu.
Yy...
Wybieraj takie miejscówki, takie...
<clears throat> Więc widzowie, ja wam powiem, że zachęcam, zachęcam was do zasubskrybowania tego.
Ja szukam pistoletu, nawet nie wiem, gdzie on jest. A ja nie wiem.
Ty, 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 ty nie uciekaj mi tu. To ty taki bobo jesteś? No! Ja cię kręcę, nie zdążyłam.
Ale gdzie ty jesteś, bo ja cię nie widzę.
Tu! Nie!
To ja idę do ciebie!
Dobra, Zuza, dzięki ci Boże, że ty mi pomogłaś. Dobra, widzowie, czekajcie, bo ja muszę sobie tutaj poukładać te wszystkie rzeczy w tym ekwipunku. Ym, to jest też mega super y, broń. Polecam tą pompkę.
Ja lubię te... te...
sześć na dziesięć ta pompka. To osiem, takie dziewięć na dziesięć. To też dziewięć na dziesięć. To takie pięć na dziesięć. A jak ty zaoceniasz ten sezon?
Hmm, mi się podoba. No, w sumie ja bym oceniła to na sto na sto, bo jest super e, kolorowo, fajne kolorki ma i w ogóle. No i po prostu.
A jak, ale dobra, to cały, cały sezon na sto na sto, tak?
Tak.
A jeśli chodzi o bronię?
Widzisz?
No widzę, widzę. Tylko widzę co widzę, ja muszę się dokarmić H P, bo ja mam zero H P zara.
Zabieram tą broń. W sumie on mamy... Po co, to, po co takie gówno, widzowie? Wolę mieć dużo...
Dobra, ja idę po jakieś H P, bo... Zaproszę cię. Radź sobie tam. Bo ja muszę się, wiesz.
Tak! Tak! Udało mi się.
Super. Dobra, dobra, ja się trochę podleczyłam.
Uleczę się. Uleczę się. Ja też muszę się uleczyć, bo mam dwadzieścia ileś życia. Czy grać to ja idę do dziadków, tak spędzić czas, bo wczoraj, widzowie, miałam imprezę do dwudziestej pierwszej.
To nie, to nie będziemy mówić, co jaka imprezka. Jak coś, po prostu.
No, bo zazdroszczą widzowie.
Hmm.
Po prostu ze znajomymi byłam. O ty kur!
Hmm, widzowie, tak to się robi. Tak to się robi.
Słuchaweczki mam, mogę gadać dalej, nic mi nie przeszkadza, widzowie, to wiecie co, nie?
Mhm. I powiem wam, widzowie, że ta spluwa to nie jest jakoś najlepsza. Ona jest strasznie niecelna, jak moim zdaniem, moim. Dobra, my mieliśmy się Zuzka, Zuzanna przemieszczać, a nie.
No tak, mówię ci, a...
Dobra, zamina, mina, eee, waka, waka, eee, zamina, mina, songleam.
To, ee. Dobra. Gdzie idziemy? Do jakiej miejscówki chcesz?
Porcaccio z Afryka, um, umbrella, umbrella, dziki, dziki. <laughs> Dobra, tego nie będę. Dobra, no gdzieś tam idziemy, tylko ja bym tak poprosiła łaskawie samochód, więc ja idę szukać tu autka, bo... Ej, w ogóle powiem wam tak. Mit jest taki, patrzcie.
<laughs>
<laughs> Więc super mit z grabiami. Siu!
Dobra, idziemy.
Bo tylko ja tutaj przekoszę.
Ej, ej, Ala, bo ja po tej rundzie muszę wyjść do lobby, bo chcę wody, a nie wiem, czy mama mi w butelce da.
No, no, no.
Muszę się, y, muszę po tej rundzie iść do mamy. Mi się tak chce pić.
Okej.
Przy grze muszę mieć wodę, widzowie, więc hej, ja na chwilę zniknę z tego odcinka, ale nie wyłączę się w ogóle z tego Fortnite'a nigdy. Ja się nie wyłączam.
Bo tak go kochasz, prawda?
Tak go uwielbiam w weekendy, że ja po prostu się relaksuję. Nie myślę o geografii, bo co?
No ludzie, Zuzia, to jest YouTube! Co ty tam gadasz? Zuzia, to będą oglądali. Słuchaj, ja muszę to troszeczkę wyciąć. Dziewczyny. Czekajcie, widzowie. Czekajcie, czy ja mam miejsce na... Dobra. Teraz, widzowie, ja wszystkich pokonam. Idziemy tam na tych gości?
No, możemy. A co? A co, kurde? Ha.
Dobra. Witam serdecznie! Czuję się świetnie? Ludzie, nie wkurzać mnie tutaj. Dobrze, jedziemy na tych brrr. Dobra, wsiadaj. Czekajcie, widzowie, ja tylko muszę tutaj... Dobra. Okej. Strasznie... Dobra, dobra, no, witam serdecznie. Wychodzimy z auta! Ja! Kur... Widzowie, to było na tyle dzisiejszego odcinka. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że troszeczkę się dowiedzieliście. <clears throat> Ja oceniam ten sezon na osiem na dziesięć. Bronię, no, mówiłam. Więc moi drodzy, czekajcie jutro odcinek z eventu. Pamiętajcie, że event dwudziestego dziewiątego listopada, czyli dzisiaj o godzinie dwudziestej, ale oczywiście pamiętajcie o tym, że będzie, wejście jest o dziewiętnastej trzydzieści, więc bądźcie tam koniecznie. Cześć, subuj kanał.